Trwają zmiany w naszym kraju. Wiele osób przyszło nowych na różne stanowiska, wiele odeszło. Chciałbym przypomnieć, że lustracja nie jest przeprowadzona konsekwentnie, że tysiące osób, które odeszło, chce wrócić. Są jednak osoby, które trwają na swoich stanowiskach od wielu lat. Goszczę u jednej z tych osób. Jest to wicedyrektor departamentu jednego z ministerstw. Witam pana, panie dyrektorze.
Dzień dobry, witam, witam.
Chciałbym zapytać, jak wiele lat pan jest dyrektorem, przepraszam, wicedyrektorem departamentu?
Ja bezpośrednio po liceum zacząłem być wicedyrektorem i utrzymałem to stanowisko. To już jakieś 44 lata chyba.
Rozumiem. Chciałem zapytać, czy nigdy panu nie proponowano, żeby został pan dyrektorem departamentu? Krótko mówiąc, chodzi mi o awans.
Nie, nie proponowano mi. Zresztą mam wrażenie, że niektóre z ekip nie wiedziały, że jestem tutaj.
Rozumiem, ale czy nie ma pan ambicji, żeby piąć się wyżej po drabinie urzędniczej?
Wie pan, to jest optymalne miejsce. Jeśli wyżej, to na bardzo krótki czas, jak pan sam, panie redaktorze, zauważył, dużo, dużo ekip się zmieniają się bezustannie i wtedy przyprowadzają swoich ludzi. A ja utrzymałem to stanowisko przede wszystkim dzięki lojalności wobec siebie naturalnie.
Pytałem wielu pracowników o pana i o pana działanie. W ogóle pan nie jest znany z działania.
To jest moja recepta na utrzymanie tego stanowiska. Ja po prostu nie podjąłem przez te 40 parę lat ani jednej decyzji.
A dlaczego?
<laughs> Dlatego, żeby tu zostać, wie pan. Podejmie pan decyzję jakąkolwiek w ekipie A, to ekipa B pana wyrzuci, prawda? Dla ekipy B pan się zgodzi na coś, to ekipa C pana zamknie do więzienia. A jak przychodzi jakieś zlecenie, to mam tutaj do szuflady, a wieczorkiem drę.
No dobrze, ale następna ekipa pyta pana, czy pan coś robił.
A ja mówię nie, bo mi się tamci nie podobali. No i tak sobie trwam.
Czyli krótko mówiąc, nie opuści pan tego stanowiska.
Chyba że po prostu tutaj się przekręcę.
Dziękuję panu za rozmowę. A więc, jak się nie przekręci, to nie opuści.
No i co? I do tego też nikt nie miał żadnych wątpliwości, żadnych uwag?
Najwyraźniej nie.
Nie, ale przecież to do dzisiaj jest aktualne.
To idealnie pasuje.
No oczywiście, no oczywiście. I podejrzewam, że wtedy taki program dawało się do oglądania jakiemuś wicedyrektorowi, który nawet nie wypadało mu powiedzieć złego słowa na ten temat.
Zrozumiem.
No się cieszył tylko, że nie ma jego nazwiska.
Państwo, pisząc do artur.andrus@polskieradio.pl, poprawiają moje wiadomości na temat muzycznej części. Za chwilę dalszy ciąg programu. Proszę pamiętać o zespole Trzy Cełka, panu Rychu śpiewającym nieznany utwór Rolling Stonesów w najlepszym radiu oraz o parodii Opola 92 ze znanym recytowaniem pana Materny Nienawidzę was wszystkich, i tych na górze, i tych na dole, pluję na was. Bardzo dziękuję za to uzupełnianie informacji. Jeśli ktoś jeszcze by chciał coś na temat za chwilę dalszy ciąg programu powiedzieć albo o coś zapytać, to ostatnia szansa. No to jeszcze wypadałoby poruszyć taki wątek, kto zadecydował, że to się kończy i dlaczego zadecydowano, że to się kończy. Czy to ktoś z panów?
To Krzysiek pamięta chyba dobrze.
Ja pamiętam, że po prostu myśmy żyli w takim przeświadczeniu, że jesteśmy kompletnie niedoceniani w dwójce i że jednocześnie nastąpiła propozycja, która jakby zmieniała w ogóle nasze życie i sposób myślenia o telewizji, to znaczy propozycja programu MDM, który jeszcze wtedy nie miał tej nazwy, bo ją potem wymyśliliśmy, ale taka propozycja, żebyśmy przeszli do jedynki w innej formule programowej. I nawet nie wymagano od nas tego, żebyśmy zakończyli za chwilę dalszy ciąg programu, ale potem ambicja dyrektora ówczesnego dwójki, że w momencie, kiedy występujemy w jedynce, to w dwójce już nie, zakończyła i zrobiliśmy ostatni program.
Mhm. Mhm.
No i potem jeszcze namawialiśmy, pamiętam, i w pierwszych odcinkach MDM-u nasi koledzy i partnerzy się pojawiali, ale potem zaczęli swoje własne życie konkurencyjne w dwójce.
No ale pominąłeś, przepraszam, Krzysiek, bardzo istotny i wydaje mi się aktualny do dzisiaj, jeśli chodzi o telewizję, moment, kiedy podjęliśmy decyzję, że jednak przyjmujemy tę ofertę z jedynki, to się okazało, że jesteśmy kluczowym programem dwójki, tylko nikt nam o tym nigdy wcześniej nie powiedział.
Oglądalności?
Mhm.
I naprawdę byliśmy zdumieni ilością komplementów, ciepłych słów i oglądalnością szaleńczą, która nagle się objawiła po tylu latach, ukrywana przed nami. Tak to było.
Bo my możemy sobie w tej chwili z dystansem do tego programu opowiadać anegdoty, bo rzeczywiście
Przepraszam, Krzyśku, anegdoty się mówi.
anegdoty, bo rzeczywiście produkcja tego programu była kuriozalna. Myśmy kręcili scenki koło naszych domów, koło naszej pracy. Myśmy prosili po znajomości, żeby ktoś pozwolił nam coś nakręcić w hotelu, na stacji benzynowej.
W samolocie.
Statystów angażowaliśmy <laughs> bezpośrednio na ulicy i było dla nas obojętnie, nie przyszedł kierownik produkcji z psem, to braliśmy kota.
Tak.
Raz nam kierownik produkcji powiedział, że stripteaserki nie będzie, jak go zapytaliśmy dlaczego, to powiedział, że miała zawał.
A potem Karp umarł w trakcie tego samego.
A potem
Ja go
Nie,
Karp umarł
animowałem.
tak, bo było, czy karp jest?
w trakcie,
Jest.
Jest.
Pływa? Pływa. Tylko nie tak szybko. No bo umarł.
bo umarł, tak.
I był reanimowany karp?
Nie, ja go animowałem niestety.
Nie, już nie dało się.
Trupa karpia animowałem z tyłu. Nie było widać za drucikiem za kamery.
Tak, drucikiem poruszał dzióbkiem, tak.
I kurę kładłeś na plecach.
No kurę tak, to jest mój numer.
Nie, ale chciałem dokończyć to, co zacząłem, że po prostu również było naszą ambicją, żeby ta produkcja tego programu przebiegała sprawniej.
Ale żywą.
Myśmy, pamiętacie przecież, że myśmy nagrania mieli w nocy.
Tak.
Zaczynaliśmy o 12 w nocy, kończyliśmy 5 rano, bo nikt się nami nie opiekował.
23, tak. 5 rano. Mhm.
No, mieliśmy najgorsze warunki produkcyjne ze wszystkich możliwych.
Ale przepraszam, ja muszę to powiedzieć, żeby nie było tak, że my biadolimy,
Nie.
Nie.
żebyśmy tacy tępieni. Tak było po
Tak było.
Tak.
prostu. I nam to zresztą odpowiadało, bo gdyby ktoś poprosił nas o zawodowy scenariusz, prawda,
Tak.
Mhm.
rozpisany na głosy tego, to byśmy przestali to robić. No, nie, ale poza tym żaden z nas nie jest aktorem.
Bo nie byłoby czasu, żeby to napisać wcześniej, bo panowie mieli tak.
Żaden z nas by się za Boga nie nauczył tekstów na pamięć. To wszystko musiało jechać na wariackich papierach.
Nie, to nie.
A z drugiej strony chcę przypomnieć panom, że były fantastyczne sceny zbiorowe, jak atak Niemców, prawda, na motorach, jakby po prostu czasami scenografia była kapitalna i ona była...
To właśnie o tym mówiłem, że byłem przerażony, żeśmy coś strasznego zrobili.
Tak, ale z drugiej strony
Ale jak, przepraszam,
Wstydziłem się.
na tych...
zrobiliście atak Niemców?
Po prostu mieliśmy Niemców ubranych w mundury, były motocykle, były strzały, przecież wybuch pan założył taki ładunek na blok, zresztą osobisty wtedy blok Krzysztofa Materny, że odprysk ranił mnie w łuk
Skąd to?
Z mojego balkonu trupa wyrzucaliśmy, pamiętacie?
brwiowy z balkonu. Tak, krwa.
Tak.
Dzisiaj tego nikt by nie zrobił w telewizji. Dzisiaj się robi inne programy, dzisiaj się zaprasza, jak pan wie, albo kosztowało miliony.
Nie no, zrobiłby, tylko kosztowałoby miliony.
A to było wszystko na patyczkach od lizaków robione.
I zginęłoby kilkadziesiąt osób.
O, kilkadziesiąt... Znaczy ja dwukrotnie mało co nie zginąłem, chciałem powiedzieć.
No chciałem tylko tyle powiedzieć, dziękuję bardzo.
Czy element martyrologii.
Musi być, no bo fantastycznie było, pamiętam właśnie jak odprysk z bloku utrafił mnie w łuk brwiowy, piękna krew prawdziwa,
Pojawił się, pojawił.
Ale już pan wspominał o tym, chce pan o rentę wystąpić?
takiej krwi się nie zrobi. Tak.
Tak to wygląda.
Tak to wygląda.
Jeszcze oddajmy głos naszemu słuchaczowi, tak?
Chciałbym jeszcze muszę powiedzieć, że dymy, które mieliśmy tam, to nie były takie ekologiczne, fajne dymy, jak są <laughs> dzisiaj w filmie, tylko to była taśma filmowa pocięta, zapalona, schowana do puszki filmowej, po czym pan ten scenograf otwierał puszkę i był
Otwierał puszkę.
Nie był dym.
straszliwy smród fantastyczny.
I od tej pory mam kłopoty z gardłem.
Jeszcze oddajmy głos naszemu słuchaczowi na krótką chwilę.
Chroniczne.
Halo? Dobry wieczór. Dobry wieczór.
Halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór panu.
Mówi Wacław.
Witamy.
Witam. Właśnie chcę powiedzieć, że ponieważ usłyszałem swoje imię, to postanowiłem zadzwonić i powiedzieć, że <clears throat> no, nie jestem głuchy ani ślepy, słucham i <laughs> patrzę. No i bardzo lubiłem programy, za chwilę dalszy ciąg programu. Wraz z synem Maciejem. Ciekawe, czy mnie słyszy, bo jest w innym mieście. No, najbardziej taki ulubiony to właśnie były te scenki związane z tym agencją Polwłoch, który organizował i musiał i prawda, i tam dać dziecku 80 tysięcy dolarów. No, to pamiętam te różne scenki. Więc ogólnie to chcę powiedzieć, ponieważ też działam w kulturze i sztuce i ciekawy jestem, który z panów mnie pozna, kto mówi, jaki to Wacław mówi. No w każdym razie z tej strony mogę ocenić, że jest to
A czy mógłby pan podać nazwisko?
To nam łatwiej będzie.
tak. Dobrze, Czeremski.
A, pan Wacław, no tak.
No właśnie, cieszę się, dziękuję bardzo.
Bardzo panu dziękujemy. Dziękujemy bardzo, bo już musimy kończyć to nasze spotkanie. Jeszcze raz państwu przypomnę, już 3 płyty z archiwalnymi odcinkami za chwilę dalszy ciąg programu pojawiły się. Naszymi gośćmi dzisiaj byli twórcy tego programu Wojciech Mann, Krzysztof Materna, Grzegorz Wasowski i Sławomir Szczęśniak. Bardzo dziękuję.
Arkadiusz Stegenka nie
Dziękujemy.
Dziękujemy.
dotarł.
Nie dotarł, ale pozdrawiamy go serdecznie. No i na koniec jeszcze coś, co świadczy o tym, że rzeczywiście doktor poniewierał tę kobiecość.
Jaka kobiecość, ona biustu nie miała zupełnie.
No właśnie o tym mówię, to na koniec.
O Jezu. Co pan doktor mi robi?
No, nie żeby z uczucia, tylko piersi szukam.
Piersi mam z przodu.
Z przodu już szukałem.
Pan doktor był pijany.